Cześć, witajcie z tej strony Kamechan i po raz kolejny zapraszam Was do obejrzenia odcinka z League of Legends. Po raz kolejny mamy arenę treningową i ostre napierdzielanie na jednym line'ie. Już startujemy szybciuteńko na naszą linię, gdzie będzie mega zajebista, ostra walka 5 na 5. Cudem udało mi się trafić Gangplanka oraz cudem, dosłownie cudem gra, której szukałem. Szukanie gry trwało nie więcej niż 2-3 minutki czasu. I już mamy Bloda pierwszego, a nie, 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 uciekamy. Mamy Gangplanka, którego zrobimy pod Critical Shot. Tak, szybkość ataku, criticale, drugi frag. No, przeciwnicy padają, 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 padają. Nie będę już przedstawiał teamu całego, bo szkoda na to czasu. Rozgrywka bardzo fajnie się zaczęła, jak dla mnie. Hecarim tutaj próbuje ostro puszować. Uciekamy, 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 ktoś mnie blokuje. Aj, zginęliśmy. Ale tym oto sposobem zginęliśmy właśnie i kupimy sobie jakiś item od razu. Złożymy pierwsze co to będzie Phantom Dancer, co by nam critical ładnie wchodził. Tak, podczas ładowania rozgrywki zastanawiałem się, czy zmieniłem runy. Tak, zmieniłem runy. Wcześniej grałem mecz Lux, ale nawet nie wiem kiedy to się stało, że je zmieniłem. Grałem Lux, miałem runy pod AP. Na szczęście teraz zmieniłem na moje runki pod AD, w których mam bardzo, bardzo dużo bonusu do obrażeń od criticala. Jak widać, Hecarima tutaj zbijemy ostro, już drugi raz chyba z mojej ręki zginął. Dawaj Jax, dawaj. Szybko, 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 szybko. Jest. Ashe. Ashe zgarnęła Bloda i Blitzcrank. Aj! Myślałem, że w Garena celuję. <laughs> Się okazało, że wpadka i minion dostał.
Mamy już czwartego killa. Rammus tutaj wyskakuje na wszystkich. Zdołamy go zabić. Łap. O. Jak widać. <laughs> Poprzednia arena treningowa od samego początku nie była tak obfita w fragi, a tutaj już dosłownie 3,5 minutki i mamy 5 killi, 3 asysty. Jest ulti. Mamy ultasa, także będziemy skutecznie spowalniać przeciwnika. Jest kolejny frag. <laughs> Chyba komuś go zdjąłem. Podbiegniemy? Dostał. Bijemy Lulu, Lulu. Panowie, dobrze. Garena, nie Ramusa. Garena, Garena, Garena. Coś szybciuteńko. Jak zginiemy, złożymy coś do lifesteala, co by życie szybciej odbudowywać sobie. Cofamy. Jest kolejny frag. No już tutaj bardzo skromnie z tym goldem. Z kolejnego. No ale przeciwnicy chyba weszli na ten tryb tak pograć, żeby pograć. Żeby zobaczyć skille czy coś w tym stylu, albo od razu już zrezygnowali, widząc, że ja i kilku innych graczy dostało ostry feed na samym począteczku. Zginie od tego szkorbudu, czy jakoś tak? Szkorbut? Aj! Nie zabije mnie! Aha, ależ teraz naprawdę udało się swarcić. Giń. No, zginęliśmy, ale zabiliśmy na tym ulti Lulu. 2700 golda. Kupujemy od razu obrażenia od ataku i składamy tego naszego Fantoma. Jeszcze 495. Many będzie dużo potrzebne.
Ludzie różnie budują gangplankę. Ja na przykład buduję właśnie pod szybkość ataku, pod critical, skill pod Q jest bardzo przydatną rzeczą. Takim hitem można bardzo dużo zabrać. Jak widzieliście, Lulu szybko ucieka życie. Tak jak i nam. Nie robimy, przypominam, nie robimy gangplanka pod tanka. Weźmiemy sobie życie. Zawsze to troszeczkę więcej. Jax tam wskakuje i to ostro. No my mamy Karima. To znaczy Ashe go, że tak powiem, go sobie dobiła. No i dwóch nawet machnęła. Proszę. Jak ładnie jej to poszło. Trzy trupy. Triple kiloma.
Seryjny zabójca.
Dobra, jedziemy panowie. Jedziemy tureta. Przeciwnicy już pewnie biegną.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Mamy ulti w zanadrzu. Nie, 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 nie! Ale Ashe tutaj ostro ich rozgramia. Przynajmniej Ashe zabiła coś. Tak, ma już 6 fragów. Bardzo ładnie jej to idzie.
Nie do powstrzymania.
Tego Phantom Dancera składamy, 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 składamy. Jedziemy już powoli w lifesteala. Nasi tu walczą, Blitzcrank ładnie otwiera walkę.
Udało ci się zabić wroga.
Zabiliśmy Hecarima.
Pokonany. Dwa trupy.
Zabiliśmy Ramusa. I Mundo będzie naszą ofiarą.
Serii. Trzy trupy. Seryjny zabójca.
I teraz Lulu. Widzieliście tego krytykala? Masakra. To, co uwielbiam, ja w runach mam bodajże plus 35% mocniejsze uderzenia krytyczne. To się wszystko przekłada właśnie na te mocne hity. No, uciekamy.
Aj, no niestety ma okej. Pomóż, pomóż, chłopie. Rzuciłby tego swojego małego zgradzika. Byśmy na pewno zabili Hecarima. A my tutaj jeszcze butów nie mamy. I sobie weźmiemy właśnie ten do skróconego czasu odnowienia.
Przeciwnik pokonany.
Jax tutaj ostro rządzi. Trzy trupy i będzie na pewno Mundo będzie jego. Nie, Ashe zabiła Mundo. Myślę, że Blitzcrank jakby go podciągnął. Bijemy, bijemy turety, panowie. Panowie i panie, czy to... I Lulu teraz.
Udało ci się zabić wroga.
Mamy Lulu. Przeżyjemy, przeżyjemy.
Przeciwnik
Mundo zabity. Ramusa bombnęliśmy. Mamy tego lifesteala i teraz wbiegamy. Wbiegamy w momencie, kiedy zaczęli uciekać. No. Niestety. Ale uciekają przed nami.
Koniec.
Garena, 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 Garena. Aj! Karim nam tutaj wskoczył.
Dwa trupy na koncie wroga.
Wskoczył w nas.
Seryjny zabójca.
Zbierzemy te budki. I pociśniemy ostrze nieskończoności.
Trupy.
No, Ashe tutaj. Aż ostro jedzie, widać taka gra do jednej bramki. 41 do 14. Jax powinien dać radę tutaj. Mundo. Nie wiem, dlaczego ucieka. Co ty masz tutaj, Jax, w tym swoim ekwipunku? Hextecha już masz, to dobrze. Trójka by mu się przydała. Na pewno byłoby lepiej, nie bój się takiego bezpośredniego starcia z takim Mundo. Będzie nasz. Nie, Jax go zabił. Ale Lulu nasz.
Udało ci się zabić wroga.
Dwa trupy. Dwa trupy na koncie szefa. Dobra, jedziemy tureta, nie patrzeć na nich.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Idziemy turet.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Dominacja.
Dominacja.
Przeciwnik pokonany.
Przeciwnik pokonany. Lecą frag za fragiem. Spójrzcie, Mundo próbuje uciec. Niestety, niestety, stety mu to nie wychodzi.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Garen nie ucieknie.
Pustoszenie.
Hecarim już jest.
Seryjny zabójca. Seryjny zabójca.
Turet nas tutaj ostro jedzie.
Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, no to ty uciekasz, to ja też. Nie ma co ukrywać.
Koniec serii.
Ginąć nie chcemy. Już biegnie do nas Jax, Mundo na dobicie. Ashe niech się zregeneruje.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
3 trupy, ładnie, ładnie Jax tutaj jedzie. 4 trupy. Proszę bardzo. W szoku jestem. Oj, Lulu. My sobie trochę życia tutaj zregenerujemy na tych minionach.
Nie do powstrzymania.
O! <laughs> Możesz on ją zjechał tutaj. Ostro.
Koniec serii.
Dlaczego my bijemy Ramusa, a nie na przykład Hecarima?
Koniec serii.
I tym oto sposobem właśnie zginęliśmy. Kupujemy to Infinity na ostrze nieskończoności. Mamy 45% szans na krytyka.
Przeciwnik pokonany.
La.
Pustoszenie.
Dwa trupy.
No, tutaj sobie ładnie radzę ogólnie. Wyjdzie na to, że w moim teamie byłem największą lamą, ponieważ najwięcej razy zginąłem.
Przeciwnik pokonany.
Aż bez butków, twardo pomyka.
Unicestwienie.
A Lulu już wychodzi, żeby tylko zginąć. Tak, 1 na 15, nawet niepotrzebnie to ulti zużyłem na nią. No aż jeden hit skończyłabyś tego tureta. Aj, jest już Jaxior.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany.
Chodź, chodź Jax. Dobra, jedziemy Ramusa. Nie dam rady.
Udało ci się zabić wroga.
Jest, jest.
Sojusznik pokonany.
No już Garen. Mało mu robimy. Cofnę się. Kawałeczek. Poczekamy, aż już biegnie. Wesoło sobie tam śmiga. Może kupiła już buty? Nie, nie kupiła butów. <laughs> Tu nam toporem, tasakiem próbują przyciupać. No, nawet ładnie, jak na aż 256 AD.
Przeciwnik pokonany.
No pomóż mi tu, Blitz.
Zostałeś pokonany.
No, ale zabiliśmy tego Hecarima frag za frag.
Udało ci się zabić wroga.
Gdyby podbiegł wcześniej, pewnie byśmy go uciupali.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Lulu zaczyna uciekać.
Przeciwnik pokonany.
69-24. Blitz, dobij turret.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobrze, dobrze, panie kolego. No i teraz uciekaj. Okej, Jax już biegnie mu z pomocą.
Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi.
Ja mam ulti. Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi. No panowie. 40 asyst? Aż ma 40 asyst. Ja mam 36. Już critical 832 damage'a.
Udało ci się zabić wroga.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Dwa trupy. Wszyscy padli? Nie, jeszcze Mundo został.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Dobra, i bijemy Nexusa.
Unicestwienie.
I w taki oto właśnie sposób szybka arena treningowa gangplankiem. Jeżeli wam się podobało, lajknijcie, zasubujcie, skomentujcie, podajcie dalej film swoim znajomym, którzy też grają w LoLa. Jeżeli chcecie więcej, napiszcie to w komentarzu. Mówił dla was Kamehan KhnGame. Yo, cześć!